Dzień dobry Państwu. Włodzimierz Schmidt, IAB Polska. Chciałem Państwa serdecznie zaprosić na konferencję organizowaną przez wydawnictwo C.H Beck pod patronatem IAB Polska. Konferencję, która będzie poświęcona regulatorowi internetu. Temat nowy, dopiero pojawiający się, a wynikający wprost z Aktu o usługach cyfrowych, czyli popularnego DSA. Podczas tej konferencji, która odbędzie się w hotelu Intercontinental, ale równocześnie będzie również dostępna online, będziemy mówili o właściwie jednym wybranym aspekcie DSA głównie, mianowicie o urzędzie, nowym urzędzie, który powstanie również w Polsce, który powstaje na wszystkich rynkach europejskich w tej chwili, który będzie się zajmował regulacją tego wszystkiego, o czym DSA jest, czyli regulacją bardzo wielu działań, którymi zajmują się podmioty działające w sferze cyfrowej, w sferze internetu. Po raz pierwszy będziemy rozmawiali o tym, co to ma być, czym ma się zajmować, w jaki sposób ma powstawać, jak ma wyglądać współpraca pomiędzy różnymi stronami rynku, a tymże regulatorem. Nasi zaproszeni goście i prelegenci będą na ten temat mówili, odpowiadali na różne pytania. Serdecznie Państwa zapraszamy.